Świat, który nas otacza, jest trójwymiarowy i interaktywny. My mamy na niego wpływ, możemy oglądać go z dowolnej perspektywy. Wyobraźmy zatem sobie telewizję, internet, nie wiem, prezentację w PowerPoincie czy arkusz kalkulacyjny, które też takimi są. Po pierwsze trójwymiarowe, obraz nas otacza, my jesteśmy w tej rzeczywistości, a po drugie interaktywne. My mamy bezpośrednio wpływ na to, co widzimy, z jakiej perspektywy widzimy, w jakiej skali. Firma i3D zajmuje się tworzeniem wirtualnej rzeczywistości. Wiedzieliśmy, że są dostępne fundusze unijne, które trzeba wykorzystać, a mamy przyjaciół w Stanach Zjednoczonych, między innymi naszym takim mentorem i guru jest osoba wysoko postawiona w IBM-ie. On nam podsunął pomysł i podsunął też nam kontakty do firm, które rozwijają już software i systemy projekcji 3D. No i od tego się zaczęło. To było jakieś 3 lata temu. Podpisaliśmy umowy właśnie z takimi liderami w zakresie technologii wirtualnej rzeczywistości i po pierwszych rozmowach bardzo łatwo zaraziliśmy zagranicznych partnerów do tego, żeby pokazać, że tutaj też nie tylko w Polsce, ale powiedzmy tej części Europy warto zainwestować. Mamy naprawdę wspaniałych grafików komputerowych, wspaniałych programistów. Nasi partnerzy potwierdzają, że z wszystkich centr takich właśnie technologicznych, które stworzyli we współpracy na całym świecie, my jesteśmy jednym z najlepszych.